W niedzielę rozgrywki ligowe zakończyła poznańska A-klasa grupy trzeciej. Płomień Przyprostynia awansował do klasy okręgowej. W ostatniej kolejce na boisku w Przyprostyni mieliśmy okazję oglądać gminne derby. Na własnym obiekcie drużyna Płomienia pokonała sąsiada z Zamiedzy, A T Wicher Strzyżewo trzy do jednego. Zwycięstwo to cieszy tym bardziej, że było ono przypieczętowaniem wywalczonego dwie kolejki wcześniej awansu. Boisko w Przyprostyni wypełnione było kibicami obu drużyn. Piłkarze natomiast nie szczędzili emocji. Pierwsza bramka w spotkaniu padła w dwudziestej piątej minucie gry. Zdobył ją dla gości Wojciech Frąckowiak. W drugiej połowie do akcji wkroczyli gospodarze. W sześćdziesiątej czwartej minucie bramkę strzela Krzysztof Flejszer. Kilka minut później wynik podwyższa Tomasz Tomiak. Trzecią bramkę dla Płomienia w osiemdziesiątej drugiej minucie ponownie zdobywa Krzysztof Flejszer.
Znaczy, chcielibyśmy, gdyby można tu było grać derby z Obrą. No i gdyby zawitał na przykład Międzychów czy Szamotuły, to w historii naszej byłoby jakieś wydarzenie. Kiedyś A-klasa czy B-klasa to chyba znaczyło to, co teraz okręgówka. Taki poziom czy, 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 czy tego. To jest spłaszczenie.
Awans Płomienia stał się faktem już pierwszego czerwca, po wygranym spotkaniu z drużyną Huraganu Michorzewo. To właśnie dzięki temu zwycięstwu Płomień na dwie kolejki przed końcem rozgrywek zapewnił sobie awans do klasy okręgowej.